Otworzysz się na dziką naturę, ona podaruje ci swój najcenniejszy skarb. Rodowitą z Roztocza. Pierwotnie czystą, naturalną wodę mineralną. Otwórz się na dzikość z natury. Otwórz rodowitą z Roztocza.
Lubisz, gdy w twoim życiu pojawia się coś nowego? Ja też. Nowa pasja? Wchodzę w to. Bez wahania. Nowa nuta? Chętnie spróbuję. Nowości potrafią mile zaskoczyć.
Oznaczenie nowe pomaga odkrywać w Rossmannie kosmetyczne trendy i ekscytujące składniki.
Chcesz być na czasie? Odkryj nowe w Rossmannie.
Ograniczenia. Każdy może ich doświadczyć.
Załatwiam sprawę w urzędzie. Potrzebne mi zaświadczenie, a nie mogę wyjść z domu.
Dzieci lubią tworzyć. Potrzebują zabawy, która angażuje różne zmysły. Pomaga im wyrażać siebie.
Idziemy do parku.
Chcemy pospacerować. To zwykłe potrzeby.
Każdy powinien móc je zaspokoić.
Program Dostępność Plus i fundusze europejskie pomagają usuwać bariery w naszym życiu.
Wszyscy potrzebujemy dostępności.
Łączysz za rok?
Tak, wyluzuj. I tak miałam już dosyć żartów. Tylko nie chciałam was tak zostawić. Ale jak tak, to ja już spadam do zoo.